Dzisiejsza moja wędrówka po górach w Szkocji trwa już dość długo, a podczas tak długiej wędrówki naprawdę bardzo ważne jest nawodnienie. Dlatego warto jest mieć ze sobą dobrą butelkę do wody i ja właśnie zaraz wam taką pokażę od firmy Highlander. Będę krzyczał, bo ta woda jest dość głośno. Ta butelka nazywa się Tritan i ma 700 ml pojemności. Ma specjalną zatyczkę, która chroni ustnik. Sam ustnik jest miękki i silikonowy. Butelka jest wolna od BPA i nie pochłania zapachów ani smaku. A butelkę Tritan od firmy Highlander kupicie oczywiście w militaria.pl. Ja się jeszcze napiję i wędruję dalej po szkockich górach. Tu jest naprawdę bardzo pięknie.